Wybiła 16 w tym wydaniu wiadomości. Polski ambasador niewpuszczony na pogrzeb Nawalnego. Spotkanie z rolnikami to PR-owy zabieg Tuska, twierdzi Tomasz Obszański. Koniec kontroli na granicy ze Słowacją. Adrian Grałek, dzień dobry, zapraszam.
Wiadomości wnet.
W moskiewskiej cerkwi odbył się pogrzeb lidera opozycji rosyjskiej Aleksieja Nawalnego. Na uroczystości pojawiło się tysiące osób chcących pożegnać opozycjonistę. Zebrany tłum skandował hasła takie jak Nawalny oraz bohater, a także nie dla wojny, relacjonuje agencja Associated Press. Teren kościoła i cmentarz zostały otoczone przez funkcjonariuszy policji i rosyjskiej służby bezpieczeństwa. Cerkiew została również otoczona barierkami. Do cerkwi mogła wejść jedynie najbliższa rodzina Aleksieja Nawalnego. Na uroczystościach pogrzebowych pojawili się także zachodni dyplomaci, m.in. ambasador Stanów Zjednoczonych oraz ambasador Francji. Nie wpuszczono m.in. polskiego ambasadora Rzeczpospolitej w Rosji Krzysztofa Krajewskiego. Wejście do cerkwi uniemożliwiła mu policja, napisała ambasada w Moskwie. Korespondenci mediów zachodnich informują też o problemach z łącznością internetową w okolicach cerkwi i cmentarza. Według relacji miejscowa policja zatrzymała co najmniej kilku uczestników pogrzebu. W Katowicach powstało Ministerstwo Przemysłu. Na czele resortu stanęła Marzena Czarnecka. Dziś odbyła się uroczysta inauguracja. W wydarzeniu inaugurującym funkcjonowanie kolejnego ministerstwa wzięli udział szef resortu aktywów państwowych Borys Budka i minister finansów Andrzej Domański. Kompetencje nowego ministerstwa to dział administracji rządowej pod tytułem Gospodarka złożami kopalin. Resort zajmie się też rozwojem oraz wykorzystaniem energii jądrowej. Marzena Czarnecka będzie odpowiadać ponadto za współpracę międzynarodową, w tym w ramach Unii Europejskiej w sprawie surowców energetycznych czy paliw. Jak przekazała, transformacja energetyczna będzie przebiegać od węgla do atomu, dlatego wybrana została lokalizacja na Śląsku. Nowy resort został utworzony z wyłączenia z Ministerstwa Aktywów Państwowych komórek organizacyjnych, które zajmują się sprawami działu administracji rządowej Gospodarka złożami kopalin. Dziś Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Przedstawiciele najwyższych urzędów państwowych oraz rodziny ofiar złożyli wieńce pod ścianą straceń w byłym więzieniu mokotowskim na ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Pamięć o nich jest naszą patriotyczną powinnością, napisał w liście do uczestników uroczystości prezydent Andrzej Duda. Dyrektor Muzeum Żołnierzy Wyklętych Adrianna Garnik przypomniała, że na terenie więzienia mokotowskiego przy Rakowieckiej 73 lata temu zostali zamordowani członkowie czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, prezes podpułkownik Łukasz Ciepliński i sześciu jego najbliższych współpracowników. List prezydenta Andrzeja Dudy odczytał w jego imieniu sekretarz stanu Andrzej Dera. Prezydent podkreślił w nim, że pamięć o żołnierzach wyklętych została przechowywana w rodzinach, społecznościach lokalnych, a w ostatnich dekadach została przywrócona całemu narodowi. Natomiast prezes Instytutu Pamięci Narodowej Karol Nawrocki zwrócił uwagę, że walka żołnierzy niezłomnych toczyła się o tę samą niepodległość, Którą Polska utraciła w 1939 roku. Nie da się zbudować narodowej wspólnoty, nie da się pielęgnować tożsamości Polaków bez wspólnego przeżywania historii, bez refleksji o historii, bez odwołania się do nurtu niepodległościowego, oznajmił Nawrocki. Jak to może być, że my jesteśmy, a na przykład Samoobrony nie ma? Albo wszyscy, albo nikt, powiedział w rozmowie z portalem W Polityce Tomasz Obszański, przewodniczący NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność, komentując spotkanie przedstawicieli środowisk rolniczych z premierem Donaldem Tuskiem. Odniósł się do bulwersującej sytuacji z wczoraj, kiedy na spotkanie z premierem Tuskiem i kierownictwem resortu rolnictwa nie zostali wpuszczeni niektórzy działacze związków zawodowych i reprezentanci protestujących. Skomentował także niewpuszczenie byłego ministra rolnictwa Gabriela Janowskiego. Jest to osoba wielce zasłużona dla naszego kraju i dla polskiego rolnictwa i nie zostaje wpuszczona. Przymknięto drzwi, żeby nie wyszedł i dzwonił, aby go wypuszczono. Takie sytuacje nie powinny mieć w dzisiejszych czasach miejsca. Tak samo wszystkie media powinny uczestniczyć w tym spotkaniu, a nie tak, że wybiórczo to było zorganizowane, przekazał szef Rolniczej Solidarności. Według jego relacji wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak zachowywał się wobec przedstawicieli rolników konfrontacyjnie. Lider Solidarności zasugerował też, że całe przedsięwzięcie było jedynie PR-owską sztuczką premiera Donalda Tuska. Stwierdził, że szef rządu i jego gabinet lekceważą Polaków, a szczególnie rolników i mieszkańców wsi. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji podjęło decyzję o zakończeniu tymczasowych kontroli na granicy ze Słowacją. Pozostaje tylko monitoring ruchu, poinformował szef MSWiA Marcin Kierwiński. Kontrole na granicy ze Słowacją będą trwały do północy 2 marca. Decyzja jest wynikiem ustabilizowania się sytuacji migracyjnej na tzw. szlaku bałkańskim i ustąpieniem zagrożenia nielegalną migracją na polsko-słowackim odcinku granicy państwowej. Kontrole na granicy ze Słowacją trwały od 4 października ubiegłego roku.
Prognoza pogody.
Sponsorem pogody jest firma Fakro, producent okien pionowych i bram garażowych Fakro InnoView.
W nocy zachmurzenie będzie duże, miejscami spadnie także deszcz, zwłaszcza w zachodniej połowie kraju i na południu. Miejscami też silne zamglenia, zwłaszcza nad ranem na południu kraju. Temperatura w nocy od 3 stopni Celsjusza na północnym wschodzie do 9 na zachodzie, na Podhalu około jednej kreski na plusie. Sobota natomiast pochmurna, ale słońce miejscami będzie się przebijało, gdzieniegdzie też opady deszczu, szczególnie w centrum kraju, na zachodzie i na południu. Temperatura jutro maksymalnie od 11 stopni na Podlasiu, 14 w Warszawie i Łodzi, 13 w Krakowie i Katowicach oraz nad morzem do 15 w Toruniu. Wiatr będzie słaby i umiarkowany.
Prognoza pogody.
Sponsorem pogody jest firma Fakro, producent okien pionowych i bram garażowych Fakro InnoView.
Reklama.
Radio Wnet i Fundacja Salvatti wspierają media. Przekaż 1,5% podatku. W swoim rozliczeniu podatkowym podaj numer KRS 40 309 499. W celu szczegółowym wpisz Radio Wnet. Pamiętaj, koniecznie wpisz cel szczegółowy Radio Wnet.
W najbliższy piątek, 1 marca, obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W związku z tym zapraszamy Państwa na specjalnie zorganizowany koncert rapera Tadek Firma Solo. Warszawa, godzina 18, Foksal 3/5. Wszelkie informacje dla patronów znajdą Państwo w strefie patrona. Dla pozostałych słuchaczy podajemy mail, na którym można zgłaszać chęć udziału w wydarzeniu. pomoc@radiownet.pl. Liczba miejsc jest ograniczona. Pierwszeństwo udziału przysługuje naszym patronom. Do usłyszenia.
Po reklamie.
Autopromocja.
Dobry wieczór w Radio Wnet. To czas na inspirujące historie, odkrycia naukowe i skarby ziemi. To również spotkanie z medycyną Hildegardy z Bingen, w której nie ma chorób nieuleczalnych. W każdą niedzielę od 20. Tylko dobre wiadomości. Zapraszam, Ela Ruman.
To była autopromocja.
Wstąpić czy nie wstąpić? Oto jest pytanie. Czy mądrzejszym jest znosić świadomie wiadomości niewiadome i muzykę nie najlepszą? Czy zaciągnąć się na pokład i wypłynąć w dal w nieznane?
Stefan, dziecko, co ty wyprawiasz? Złaź z tego stołu natychmiast! Wszyscy już są w samochodzie. Nie po to zostałam admirałem, żeby spóźnić się na poranek wnet. Bierz tornister. Już!
Ach, wstąpić.
Patronite.pl/Radio Wnet.
Do trzech razy sztuka.
Raz, dwa, trzy. Do trzech razy sztuka. I tak, to ten czas, bo jest godzina 16:08, piątek, zapraszamy Państwa na audycję Do trzech razy sztuka. Konrad Mędrzecki.
Małgorzata Kleszcz.
Tak jest, wszystko się zgadza. Przed chwilą wysłuchali Państwo zaproszenia na koncert, który już za chwilę, który już niebawem, bo o godzinie 18 dzisiaj koncert Tadek Firma Solo, siedziba SDP, przypominamy, Foksal 3/5, a to wszystko ze świętem, z dzisiejszym świętem Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, bo jest 1 marca. Zapraszamy Państwa do tego, żeby z nami się zobaczyć, żeby się z Radiem Wnet usłyszeć. A teraz słyszeć się będziemy z panem.
Z panem Ignacym Czwartosem, malarzem. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No i właśnie jak pan obchodzi Dzień Żołnierzy Wyklętych pamięci?
Ja nie szczególnie. Jestem w pracowni i maluję obrazy.
Bo to jest taki temat, który wiele z nas, Polaków, może mieć, jak sobie myśli o panu, o pana nazwisku w głowie jako pierwszy, bo na pewno mnie przychodzi na myśl wystawa z zeszłego roku, Malarz